Cześć, witam Was na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj sobie troszkę porozmawiamy na temat skargi do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego za brak maseczki. Zapraszam na odcinek. No proszę Państwa, weźmiemy sobie akurat jako taki przykład te sprawy typowo maseczkowe, czyli generalnie jak Sanepid nakłada na kogoś karę pieniężną na podstawie tego artykułu 48a ustawy o zapobieganiu oraz zwalczaniu zakażeń i chorób zakaźnych u ludzi i wymierza karę pieniężną w tej wysokości od 5 do 30 tysięcy złotych. Proszę Państwa, w najlepszej jakby sytuacji są zawsze ci, którzy składają odwołania i którzy już korzystają jakby z pomocy kancelarii prawnej już na etapie odwołania, czy już na etapie postępowania przed tym organem, przed sanepidem, gdyż no, jednak jest gdzieś z tyłu głowy takiego urzędnika, że o, tutaj jest kancelaria prawna, więc no nie będzie tak łatwo i najczęściej takie sprawy często kończą się no, po prostu umorzeniami postępowań już na etapie organu. Proszę Państwa, co zrobić, jeżeli natomiast sprawa się nie zakończy przed organem umorzeniem? Mało tego, złożycie odwołanie od powiatowego Państwowego Inspektora Sanitarnego do Wojewódzkiego Państwowego Inspektora Sanitarnego i on utrzyma w mocy tą zaskarżoną decyzję. No i mało tego, ciągle mam ten rygor natychmiastowej wykonalności, czyli nad Wami wisi widmo tej egzekucji z Państwa rachunków bankowych. No proszę Państwa, to nie jest jeszcze tak naprawdę koniec świata, bo zostaje jeszcze skarga do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego, decyzje na temat takiego organu drugiej instancji podlegają kontroli ze strony sądu i na taką skargę mają Państwo 30 dni od momentu otrzymania tej decyzji z organu drugiej instancji. Skarga do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego generalnie podlega opłacie, to jest wpis sądowy. Wysokość tej opłaty jest stosunkowa od wielkości tej kary pieniężnej, czyli to jest taka wartość jakby tej przedmiotu zaskarżenia, to co skarżymy, minimum to jest, będzie 200 zł. Natomiast oprócz powiedzmy takiej samej skargi, no już jednak warto, żeby na tym etapie, jeżeli do tej pory nie zostało to w żaden sposób właśnie wzruszone, to jednak żeby Państwa reprezentował tutaj już profesjonalny prawnik, czyli radca prawny czy adwokat. No i takie sprawy również my prowadzimy właśnie w kancelarii Państwa i też między innymi wykorzystując to, że w tym roku zostały wprowadzone również takie rozprawy online. W roku 2020 właśnie na podstawie przepisów jednej z tych tarcz zostały możliwość prowadzenia takiej rozprawy zdalnej, czyli tak naprawdę już to nie ogranicza Was, że powiedzmy prawnik jest na przykład z Gdańska, a Wy macie na przykład sprawę przed sądem w Krakowie czy we Wrocławiu, bo taki prawnik już może reprezentować Was przed sądami tak naprawdę w całej Polsce, chociażby za tymi sądami online, więc no nie jesteście jakby powiedzmy tylko skazani na ten rynek lokalny. No i z takiej możliwości generalnie również tutaj w naszej kancelarii z tego korzystamy. Jest możliwość występowania przed sądami już tak naprawdę w całej Polsce, tak naprawdę bez konieczności wychodzenia nawet z kancelarii.
Natomiast, proszę Państwa, bardzo często jest w ten deseń, że nawet sądy w tych sprawach, nazwijmy to maseczkowych, nawet nie wyznaczają terminu rozprawy, że to jest rozpatrywane na tak zwanym posiedzeniu niejawnym. No i tutaj to dotyczy zwłaszcza wniosków o wstrzymanie wykonania tej decyzji, czyli chodzi o to, żeby jak najszybciej zablokować ten rygor natychmiastowej wykonalności, żeby jednak nie doszło do tej egzekucji, nie doszło do zajęcia Waszych rachunków bankowych. No to tutaj się przede wszystkim liczy czas. No i tak naprawdę takie postanowienie już sąd można wydać na posiedzeniu niejawnym, a równie często dochodzi nawet do tego, że są rozpatrywane te wnioski łącznie z tą skargą również na posiedzeniu niejawnym. I to jest bardzo dobre, bo wtedy zajmuje to Państwu od momentu wpływu skargi do sądu administracyjnego, do jej rozpatrzenia, no to zajmuje czasem miesiąc czy tam 2 miesiące, a to jest generalnie bardzo szybko, jeżeli chodzi o sądy. Natomiast jeżeli nawet by sąd właśnie skierował sprawę na rozprawę, no to zawsze jest możliwość wykorzystania tych tak zwanych rozpraw online, czyli tak naprawdę nawet Państwo, jeżeli chcieliby Państwo występować czy być obecni na tej rozprawie, no to mogą również to za pośrednictwem właśnie internetu skorzystać. No i też jeżeli chodzi właśnie o zasadność tych skarg i powiedzmy też o ich skuteczność, więc sprawy, które były powiedzmy wydawane na podstawie tych przepisów, które obowiązywały do 2 grudnia i powiedzmy te wszystkie jakiekolwiek właśnie takie zdarzenia do 2 grudnia, no to są w dużo lepszej sytuacji niż sprawy, które były jednak robione po tym 2 grudnia. Proszę Państwa, mamy generalnie już opracowaną strategię nawet co do tych spraw po 2 grudnia, które na przykład się zaczęły po 2 grudnia. No natomiast wiadomo, ze względu powiedzmy na to, że to są nowe przepisy i troszkę zajmie jednak, zanim to przejdzie przez sąd administracyjny, no to jednak są dotknięte pewną taką nutką niepewności. No to jednak też sprawy te nie są na tyle pewne, które były w przypadku spraw do tego 2 grudnia. No i tyle, proszę Państwa, w tym temacie. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, zadajcie w komentarzach, postaram się odpowiedzieć. I pozdrawiam.